Co to znaczy zarabiać pięć tysięcy złotych brutto? Policzmy, ile Ty dostaniesz na rękę, a ile Twoja praca będzie kosztować Twojego pracodawcę. W tym celu użyjemy kalkulatora wynagrodzeń znajdującego się pod tym adresem. I tak, wpisaliśmy sobie kwotę pięć tysięcy złotych brutto. Zaznaczamy, że praca w miejscu zamieszkania, stałe wynagrodzenie w każdym miesiącu, ukończyliśmy dwudziesty szósty rok życia. Odprowadzamy składkę na Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Wypisani jesteśmy z P P K. Każemy mu policzyć wszystko. Klikamy oblicz. Wychodzi, że kwota netto, czyli to, co dostaniemy na rękę, wynosi trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem złotych. Natomiast łączny koszt pracodawcy to sześć tysięcy dwadzieścia cztery złote. Podsumujmy. Pracodawca wydaje sześć tysięcy dwadzieścia cztery złote. Ty na rękę dostajesz trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem złotych. Państwo z tego zabiera dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć złotych. A tak to wygląda w formie graficznej.